Jak każde tradycyjne włoskie danie, kurczak w parmezanie zaczyna się od sosu. Sara ma fioła na jego punkcie.
When we were growing up, my mom would set it up very early in the morning.
Gdy byłem mały, mama nastawiała go wcześnie rano.
When we'd wake up, we'd take the sauce after four or five hours, and we'd put it over a loaf of bread.
Po czterech, pięciu godzinach smarowaliśmy nim chleb. Na śniadanie.
And that was breakfast.
Sos powstaje w tych olbrzymich kotłach. Do nich wlewa się olej i podgrzewa. Potem wrzuca się świeżo poszatkowaną cebulę i świeżo zmielony czosnek. Całość jest podsmażana. Następnie zawartość kotła jest mieszana z przyprawami.
Basil, a little oregano, uh, salt, pepper, pretty simple.
Z bazylią, oregano, solą i pieprzem. Składniki są zalewane świeżo przetartymi pomidorami z puszki, mieszane i gotowane.
When you're making a batch of sauce, it's gotta be about three and a half hours because that's how you develop the flavor.
Przyrządzenie partii sosu trwa trzy i pół godziny. Tyle zajmuje wydobycie smaku. W tym czasie smaży się piersi kurczaka ładowane do tej maszyny i rozbijane w stylu scalopine. Nie zobaczymy, co dzieje się w środku, ale zademonstruje nam to Sara.
You have to make sure each one is right size.
Muszą być idealnej wielkości. Spróbuję jeszcze raz.
Okay, make it all the same size.
Równiutko.
Encore, you're still not doing it right.
Nie tak, co z tobą?
What's the matter with you? Come on, try it again.
Michaelu, twoja mama mnie przeraża.
You gotta make them all even.
Równiutko.
No, it's not too bad, but you give it a look.
Najgorsze jest to spojrzenie. Saro, wyjaśnisz?
Just more like a
Jakby mnie zraniono.
The look is really,
Ciężka sprawa.
I'm gonna give you one of these.
Bo oberwiesz. Kurczak jest posypywany mąką, obtaczany w jajku oraz w bułce tartej i serze. Jakim dokładnie?
it's the cheese, the master cheese, Parmigiano Reggiano cheese, and we import it ourselves
Królu wszystkich serów, Parmigiano Reggiano. Sami go sprowadzamy. Aż zgłodniałem. Następnie kurczak jest smażony do uzyskania idealnej chrupkości. Potem trafia do pakowania. W zakładzie obok powstaje świeży makaron. Czemu robicie go sami?
because it's the right thing to do.
Bo tak trzeba.
You gotta get the quality.
Liczy się jakość. Właśnie. Suche spaghettini wyładowuje się na przenośnik. Makaron spada z niego do gorącej wody z odrobiną oliwy z oliwek. Gotuje się go al dente.
There's nothing worse sticky, soft, spongy pasta.
Nie ma nic gorszego niż rozgotowany, kleisty makaron. Makaron al dente jest ładowany do koszy i trafia do pakowania. Na tym etapie łączy się wszystkie składniki dania.